Butem w mordę, z tej strony Klawek. W dzisiejszym odcinku będziemy grali w Bedwarsy. Więc no. Spróbujemy sobie wszystkich trybów, czyli zagramy raz na solo, raz na dwójkach, raz na trójkach i raz na czwórkach. Zaczynając sobie od solo. Od razu mówię, na solo raczej mi nie wyjdzie. Dobra, wybieramy sobie jakąś drużynę. Morscy. Aha, ktoś jest już morski. To chcę być szary. Jestem szary. Yeah, jestem szary. Jestem szary. Rozumiecie to? Jestem szary. Dobra. Chwila, muszę sobie mikrofon poprawić. <clears throat> Dobra, no, będę czekał, będę czekał. Więc no. Jesteśmy już w grze. Dobra, w takim razie ja to zbieram itemy. Dobra, nie no, oczywiście tak jakoś dość prosto obudowywuję, bo założę się, że już za chwilę będą do mnie szli. No ja w Bedwarsy to najlepszy to nie jestem, dlatego jedynki mogą mi trochę nie pójść, bo będę pewnie robił dużo błędów. Zazwyczaj potrzebuję pomocy podczas gry, pomocy lepszych graczy. Ktoś do mnie idzie. PvP też jestem słaby. No właśnie, no. No to już umarłem. No dobra, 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 dobra. To była... Aj, słaba runda. Kurde. Przypadkiem jeszcze raz dołączyłem. Nie, wracamy do lobby. No, to była słaba runda. Bardzo słaba. Więc teraz lecimy sobie na dwójeczki. Może będzie lepiej. Dobra. Do kogo by tu dołączyć? Szary będę. Będziemy szarzy w dzisiejszym odcinku. Szary to taki fajny kolorek. Sima. Sima, mordeczku, witam serdecznie. Wilczka, kto będę? Dobra, ja się będę zajmę. Okej, 24. To kupuję sobie szybko Endstone'a. A nie wiem, jakoś tak dziwnie postawię. Hop. Nie wiem.
Dobra. I jeszcze warstwą wełny w razie W, czy coś, nie wiem. Ktoś próbował się dostać. Ja to słyszałem. Ja to słyszałem. Ktoś chciał do mnie przyjść. Ktoś to próbował. Było słychać. Okej, widzę, że już dwie drużyny nie mają beda. Ja z tego powodu jestem szczęśliwy. Wy chyba na nagraniu nie będziecie widzieć tabeli, gdzie jest pokazane, ile jest na przykład osób w drużynie, czy jest zniszczony bed i tak dalej, ale myślę, że i tak zdajecie sobie sprawę, że no już bodajże trzy drużyny nie mają beda. Dobra, no to co? Biorę tak. Trochę wełny. Chwila, uzbieram sobie jeszcze jedno złoto. To będzie mi stać nawet na żelazną zbrojkę. Widzicie to? Widzicie to? Jaki drip drip? Patrzcie. Drip drip. Drip bratki, <laughs> okej. Nie, dobra. Okej, okej. Tak na serio to lecę. No, nie wiem, na środek. Na środek lecę. Lecimy dół. Albo do różowych. O nie, to bardziej różowi lecą do nas, nie my do różowych. Więc pomogę moim koleżce. O, dobra, jednak koleżka pod pomocy nie potrzebuje. Ja z tego faktu jestem zadowolony. I teraz lecimy do różowych. Okej, tutaj widzę, że okej, on sobie tam poradzi. No to fajnie. To jak on będzie tam pozbywał się różowych. O, no nie, chyba się jednak ich nie będzie pozbywał. No to ja za chwilę pójdę do czerwonych. O, tutaj ten pan ucieka ode mnie, boi się mnie i bardzo dobrze. Okej. Czy do nas ktoś fireballował? <gasps> Nas ktoś chciał sfireballować na śmierć. Tak się nie robi. Tak się, proszę państwa, nie robi. Pamiętajcie, jakbyście kiedyś mieli okazję ze mną grać, to mnie nie fireballujcie na śmierć. To jest zakazane. Tylko ja mogę fireballować na śmierć. <laughs> Dobra. Ja się sam dobuduję. No jak wy tak ładnie prosicie, żebym do was przyszedł, no to co? No to ja przyjdę, no. No. Tylko wy nie przychodźcie do mnie. Bambik.
Muszę zobaczyć, czy oni tu nie idą. Nie. Dobra, tutaj widzę, że w ogóle oni se bazę zajęli. No tam byli czerwoni, a teraz są żółci. Takie chamy z nich. Żeby bazę zająć po śmierci. Mamy obsa. <gasps> OMG. OMG. OMG, mamy obsa. A nie, jednak nie mamy. O, ale mamy za to tego pana. O, który chciał się nas pozbyć, ale jest bambikiem tak jak wszyscy nasi wrogowie i nie umie się pozbywać ludzi. Przecież to podstawowa umiejętność, prawda? Prawda? No. Za chwilę się skończy ta runda. Aż wam zrobię cięcie, byście nie musieli tego oglądać. Umieram, umieram. Umarłem. Super. Nie, nie, nie chcę powrotu. Chcę teraz na trójeczki. Trójeczki pewnie trochę dłużej zajmą, bo na trójkach są tylko cztery drużyny. Nie 2137 i trudniej jest się dostać. Muszę sobie poprawić. Dobra. Wiecie co? Jak patrzę, że póki co jestem jedynym graczem, ja sobie zobaczę, ile jest graczy na trójkach, ale wydaje mi się, że o, 17, no właśnie, więc przyłączę się na inny serwer. I okej. I sobie na Hypixelu po prostu zagram. O nie, nie czwórki, nie czwórki, nie, nie, nie. Bo ogólnie jestem przyzwyczajony do klikania w trójki, bo w czwórki, bo czwórki to mój ulubiony tryb. Jak już gram w Bed Wars, to gram na czwórkach. Okej. No to za chwilę się zaczyna gra. Ja sobie tu mikrofon jeszcze do końca poprawię. I co? Startujemy. Dobra. Czekaj, czemu jest nas tylko dwóch? Aha. Scam. Scam, jest tylko nas dwóch. Ale przynajmniej jest mniej drużyn. Dobra. Co ja się będę piernikować? Nie, jestem Ginszem. A nie, chwila, przecież na Hypixelu jest TNT za 8 zł. Bo ja ogólnie chciałem kupić TNT, już lecieć bombardować, ale jeszcze jedno złotko. Daj mi złotko. Iuuu! Dobra. TNT.
I lecimy, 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 no. No. I gonna win a slap, I gonna win your message. A. Kocham ten mikrofon. Mogę mówić takim, wiecie, takim nie za głośnym głosem, normalnym i mogę nagle zrobić wam jumpscare'a. To zrąbiste. Ja wam, znając życie, jeszcze jak będę robić tuk, to będę podgłośniać dźwięk. Oczywiście w tym, w programie do montowania. I za chwilę obniż... Oj, zginął. Ja też chyba za chwilę zginę. Nie, bo... Nie, nie, nie. Idą, idą, idą. O, nie idą. 2 złota. Ale super, mam ponad 100 wełny, która mi się i tak nie przyda. O, i mam kłopoty. Mam bardzo duże kłopoty. Mamy kłopoty, bo mój kolega zielony też ma kłopoty. Bo po mnie idą. O, nie idą. Nie mamy kłopotów. Jej! A ja bym se chyba jednak do żółtych poszedł, bo niebiescy to są uzbrojeni, a my nie jesteśmy uzbrojeni. Mam nadzieję, że żółci też nie są. Żółci nie są uzbrojeni chyba. Fajnie by było, jakby żółci jednak no, nie byli uzbrojeni. Dobra, już nie będę wam tego głośno mówił, bo wydaje mi się, że teraz słyszeliście mnie tak dość głośno. Teraz jestem trochę dalej od monitora. W sensie od mikrofonu. I hop, 3 diaksy za free. W ogóle, czy tylko ja jestem taki dziwny, że lubię mówić na przykład z różnymi akcentami takimi niepolskimi, na przykład lubię mówić z akcentem ukraińskim albo z akcentem rosyjskim. Nie wiem, dziwny jestem jakiś, odklejony. Ja jestem odklejony 2-4 na dobę.
Aha! Czemu ja nie mogę niszczyć? Ej, nie. Ale wy to widzieli. Aha. Dobra, ten typ po prostu postawił drugie szkło. Dobra, przez chwilę myślałem, że po nas idą. I gonna win a slap, gonna win your message. To jest w ogóle trochę śmieszne, że gościu, który teraz już spadł, ale to był gościu, który miał żelazny mieczyk i kolczugową zbroję. Ja mam skórzaną i kamienny, a ten typo i tak ode mnie uciekał. To się nazywa akcja 200 IQ na minusie, albo po prostu bycie takim osobą, która się bardzo boi, czyli bycie mną. Okej. Ej, chłopie, pomóż, bo idą. Idą? Już nie idą, czyli oni nie chcieli uciec z spawna. Ale to jest mimo wszystko nie fair, że ich jest trzech w każdej drużynie, ale nie. Ja pierniczę. Nie, nie wierzę. To jest nie fair. Inne drużyny mają trzy osoby, a moja drużyna ma jedną osobę i jednego debila, czyli mnie. Już może ten drugi to też jest debil. Nie. Nie. Ja wstaję i idę się zabić. Wychodzę. Nie, dobra, wracam, bo trzeba film dokończyć. Nie chcę skończyć jak Technoblade. Znaczy, co? Mam nadzieję, że YouTube mnie nie wstawi za ten tekst pana. Za nadzieję nie karają. Dobra. Jedno złoto mi daj. Ja! Tu, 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 tu.
O cholera, Freddy, Freddy, Freddy Fazbear, R, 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 R. Okej, Ez. On nie chce przyjść do mojej bazy. On wie, że ja mam mocnego kolegę, który mi zawsze pomoże. Prawda? No właśnie. <gasps> Wieża. Właśnie prawie spadłem. Właśnie bym popełnił taki sam błąd, jaki popełniam zawsze, bo mam 2 IQ. A nie, o nie, o nie, TNT. O nie, zginąłem. O. Kiedyś w ogóle miałem taką historię, że mój kolega mi powiedział, że on mieszka na Podlasiu. Ja mu powiedziałem, nie no stary, ale ja u ciebie wczoraj byłem w domu i ty nie mieszkasz na Podlasiu. On mi mówi, nie, ja mieszkam na Podlasiu. Ja mu mówię, no ale jak ty mieszkasz na Podlasiu, mieszkasz, no nie powiem gdzie, bo RODO i w ogóle te sprawy, ale nie mieszkasz na Podlasiu, bo wczoraj u ciebie byłem. A on mi dalej nawija o tym, że on mieszka na Podlasiu. I potem mi powiedział, że udowodni mi, że mieszka na Podlasiu. I wtedy powiedział pani, że on ogólnie jest Sigmą Gigaczadem. I pani mi powiedziała, pani miała takie, bro, co ty odwalasz? Bro, o co ci chodzi? W sumie to pewnie ta pani nawet nie znała takich słów. I no. I w pewnym momencie ten kolega dosłownie powiedział, to proszę pani, to ja pani pokażę mój trik z Podlasia. I chciał być śmieszny, co nie? Chciał udawać, że na Podlasiu to się jeździ głową na deskorolce. I faktycznie stanął na rękach głową, tak? I chciał pojechać na deskorolce. No ale coś mu nie pykło i się wypierniczył. Koniec końców skończyło się to urazem mózgu, zwanym debilizmem, który mu został do teraz. Tym kolegą byłem ja. <laughs> Dlatego, że nie mam przyjaciół. Nie mam przyjaciół. Dokończę, tak. Dlatego to ja byłem kolegą, bo jestem sam swoim kolegą, bo nie mam przyjaciół. Okej, dobra. Nie, to nie było śmieszne, to było żałosne. Ej, ciekawe, czy się da utopić na Bedwarsach. To jest bardzo dobre pytanie. Ej, bo my teraz jesteśmy tylko zieloni przeciwko żółtym. Dobra. Ja, Napiszę mu go for kill yellows, I stay in base. Go for kill. Idź zabić żółtych, ja zostanę w bazie. Nie wiem, czy to to znaczy, nie wiem. Jestem słaby z angielskiego. W sumie to nie, no jestem dość dobry jak na mój wiek. Co mogę kupić? Mogę kupić dwa ten. A nie, mogę kupić jedno TNT. I mogę kupić. No w sumie już za bardzo nic. Ciekawe, ciekawe. O, stać mnie na dwa fireball, pu, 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 pu. Ja dzisiaj, kurde, takie muzyczne jestem. Muzyko perfekto. Kurde, kurde. Ej, oni na teraz... On teraz ten typo... Tu był typo, tu był typo. Nie wiem, czy dalej tu jest. Nie, on uciekł, on uciekł. On uciekł, ale ma zamiar wrócić. Ja to wiem. Ja to wiem, że on wróci. Nie wiem, czy albo on przyszedł po prostu, żeby zniszczyć bazę. Albo on został zabity. Nie, nie został zabity. Ale ja mogę zaraz zostać zabity, bo jestem słaby w tą grę. Ale mogę też sobie kupić wodę. Co mi da woda? Zupełnie nic. Ale będę mieć wodę. O, dałem wodę, dałem wodę. Wykorzystałem wodę. O, i zginę, i zginę, i mam przewaloną situation. I za chwilę pójdziemy na czwóreczki. O Jezus Maria, zdarzyła się awaria. O Jezus Maria, zdarzyła się awaria. Śpi, zostańmy razem z nim. O Jezus Maria, zdarzyła się awaria. O Jezus Maria, zdarzyła się śmierć. Zdarzyła się śmierć. Okej, odkleję mnie. Odkleję mi to. Odkleję mnie na maksa. Lecimy grać w ten. Bro, what the hell? Idziemy na Bedwars. Idziemy na Bedwars. Bedwars. Na czwóreczki. Ostatnia runda na czwóreczkach i ten. Let's go.
Drip, drip, bratku. Ej, ej, Marek, coś ci chyba z ciała wychodzi tak trochę. Ech, trochę drewna w ciele masz. O, ciebie to nie boli, czy coś? Wszystko okej? Nie potrzebujesz pomocy? Ja na przykład potrzebuję, ale jej nie dostaję. Szkło. Ale tu dalej można postawić TNT jakieś na przykład. I no. Jednego szkła ci zabrakło, mordeczko. Jedno szkło musisz dać. O, widzę, że tutaj już pierwsze sprzeczki. O, ja będę leciał za moim kolegą niebieskim. W sensie nie wiem, czy jesteśmy kolegami. Nie wiem, nie wiem. Ja go lubię, on mnie nawet nie zna. O nie, creeper. Creeper. Czy wy jesteście creeperami? Nie wiem, przez chwilę mi się wydawało, że mają skiny creeperów. Mordo, mordo. Kurde, nie przemyślałem tego, że oni też mnie mogą sfireballować. Nie przemyślałem tego, jak ja kurde chodzę. Nie przemyślałem tego, że fireball, pu, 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 pu. Fireball, pu, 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 pu. Akurat do bazy to chcę się dostać. A dziękuję za śmierć, bo przyda mi się przyjście do bazy, żeby po... A, już niepotrzebna pomoc. Już nie jest FNAF Help Wanted. Pozdro dla kumatych. Jezus Maria, straciłem łóżko. Dobra. Gadam sobie tak, tak i let's go. Let's get it on, move it, I know how to do it. I like it do da da di da. Jaj, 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 jaj. O. No. Aha. Aha. Okej, no co ja mogę wam więcej powiedzieć? Co jest? Mogę wam powiedzieć, że tu są kompasy i latające kompasy i latające łóżka. Ej, no. Więc co? Dziękuję wam za oglądanko. Jeżeli dotrwaliście do końca, to gratulacje. Narka.